To Siedlecki Magazyn Kulturalny, magazyn Centrum Kultury i Sztuki imienia Andrzeja Mężyszyckiego, scena teatralna miasta Siedlce. Witam Państwa i zapraszam do spędzenia następnych kilkunastu minut właśnie z nami. W ostatni piątek, czwartego listopada, na naszej scenie teatralnej odbyła się kolejna edycja Swetera, czyli Siedleckiego Wieczoru Ekscytacji Teatralnej z elementami rywalizacji. Zapowiadał to Maciej Czapski, opiekun studia teatralnego Jacka Woszczerowicza, bowiem jego podopieczni wykonali pewną formę teatralną pod nazwą Nie ma sprawy.
A tak właściwie, czekała pani na kogoś, zanim przyszedłem, czy mi się wydawało?
Tak, tak czekałam.
Aha. Narzeczony?
Coś w tym rodzaju.
To znaczy?
Mój mąż.
Aha.
Czy mi się wydaje, czy czekała pani na kogoś, kiedy tutaj przy, przyszedłem?
Czekałam.
Aha, narzeczony?
No coś w tym rodzaju.
A, to znaczy?
Właśnie mieliśmy ze sobą zerwać.
A!
To znaczy?
Moja kochanka. O, właśnie jest.
Założę się, że jest pan skorpionem.
Proszę posłuchać. Właśnie wybierałam się do kina, kiedy skończę ten rozdział. Może, może poszedłby pan ze mną?
Super, a, a co grają?
Dwa takie bardzo stare filmy Woody'ego Allena.
A.
Nie lubi pan Woody'ego Allena?
Lubię Woody'ego Allena.
Ale nie szaleje pan na punkcie Woody'ego Allena.
Te jego wczesne filmy działają mi na nerwy.
Aha!
Będziesz mnie kochać?
Tak.
I szanować.
Tak.
Idziemy do tego kina?
Nie ma sprawy.
Kelner!
Ostatnią niedzielę natomiast, a więc szóstego listopada, naszym najmłodszym widzom w cyklu Rodzinna Niedziela w Teatrze zaprezentowaliśmy spektakl Księżniczka Rosa i Klimek. Jak zwykle było pysznie.
Cześć! Ach, jestem taka, taka szczęśliwa. Naprawdę szczęśliwa, bo spotkało mnie coś wspaniałego, prawdziwa radość. Otóż zły czarodziej Zoltan, pożeracz kolorów, został wygnany z naszej krainy. I znów świat jest pełen koloru, bo dawniej było tutaj szaro, buro i ponuro.
Kolory, kolory, to dziwne są stwory. Kolory, kolory, tańczcie, ruszajcie. Obraz nam tu w mig namazajcie. Usiądźcie, kochani.
Pan jest czarodziejem?
Absolutnie nie!
Dobra.
Ha, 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 nareszcie! Nareszcie! Tyle czasu czekałem, że aż zmarszczek dostałem. W końcu sobie poszła. Ha, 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 ha. Dobrze. Czas rozpocząć moje czary. Uuu. Tak, czary, mary, czary. Nie, moment, zapomniałem, jestem stary, ojejku! Pamiętam. Czary, mary, dwa komary. Niech ten obraz będzie szary.
Przypominamy Państwu, że w naszej galerii teatralnej do szóstego grudnia można oglądać wystawę prac Romana Ogrodnika, wystawę zatytułowaną Cztery pory roku. Zachęcamy Państwa do odwiedzin naszej galerii. Szanowni Państwo, w najbliższy piątek, a więc za kilka dni, dzień jedenastego listopada, Narodowe Święto Odzyskania Niepodległości przez Polskę. To sto czwarta rocznica tego wiekopomnego wydarzenia. Miasto Siedlce jak co roku przygotowało dla Państwa wiele atrakcji, atrakcji głównych, wydarzeń towarzyszących, a my chcemy Państwa uwagę zwrócić na iluminacje. Iluminacje, które w różnych punktach miasta podczas spacerów świątecznych na pewno Państwo zauważycie. Zapraszamy więc do uczestnictwa w tym niezwykłym, podniosłym i ważnym dla nas Polaków wydarzeniu.
Z wielką przyjemnością zapraszamy Państwa do naszej sali teatralnej, bowiem trzynastego listopada o godzinie siedemnastej zaprezentuje się Kiev Piano Duo w koncercie muzyki patriotycznej. Będzie to koncert fortepianowy. Zaprezentują się artyści Aleksandra Zajcewa i Dmytro Tawanec. Drodzy Państwo, usłyszymy dzieła Stanisława Moniuszki, Fryderyka Chopina czy Ignacego Jana Paderewskiego. Warto być, warto posłuchać tych niezwykłych artystów. Wydarzenie to jest współfinansowane ze środków samorządu województwa mazowieckiego. W ramach dziesiątego Ogólnopolskiego Festiwalu Teatrów Sztuka plus Komercja zaprezentujemy Państwu spektakl pod tytułem Goło i Wesoło. To spektakl konkursowy, który czternastego listopada będzie prezentowany o godzinie siedemnastej i o godzinie dwudziestej. Bilety jeszcze do nabycia w punkcie informacji kulturalnej, ale najłatwiej zrobić to przez naszą stronę internetową. Zapraszamy. Teatr Lalki i Aktora w Łomży zaprezentuje na naszej scenie teatralnej spektakl pod tytułem Królik Edward. To przepiękna opowieść o przyjaźni, miłości i o człowieczeństwie dla najmłodszych. Spektakle o godzinie dziewiątej trzydzieści i jedenastej. Zapraszamy przede wszystkim grupy zorganizowane, bo warto. Drodzy Państwo, po raz pierwszy w tym sezonie wznawiamy spektakl pod tytułem Antygona w wykonaniu aktorów Teatru S w reżyserii Roberta Protasewicza według klasycznego tekstu. siedemnastego listopada o godzinie dziewiątej i jedenastej dla młodzieży te spektakle będziemy prezentować. Zapraszamy i zachęcamy, bo to niezwykła inscenizacja przedstawiająca w sposób bardzo nowoczesny to, co wydarzyło się dawno temu. I to już wszystkie informacje, które dla Państwa dzisiaj przygotowaliśmy. Zachęcamy do zaglądania na naszą stronę internetową, śledzenia profilu na Facebooku, subskrybowania kanału na YouTube, no i rzecz jasna do czytania Sceny dwadzieścia cztery. Drodzy Państwo, wszędzie tam bowiem znajdziecie najświeższe informacje o wydarzeniach tych, które w najbliższych dniach i tygodniach dla Was przygotowujemy. Do zobaczenia.